Cześć, witajcie. Może się niektórzy z Was zastanawiają, co tu u mnie, co u mnie słychać. To muszę Wam powiedzieć, że no, yy, na stole jest Garrett A T Pro, jak widać. Sprzęcik fajny. Tutaj mamy naklejeczkę. No i, i Garrecik, ja może ją tu położę, żeby było wiadomo, o czym rozmawiamy, o jakim wykrywaczu. Tylko muszę ją ładnie tutaj ułożyć na... Tutaj sobie ją położę na tej cynie. O, w ten sposób. I jest Garrett A T Pro. I tak, z taką cewką, z cewką Nel Hunter. O, będziecie na pewno znacie tą cewkę dobrze. I teraz sprawa polega na tym, że sprawdziłem, yy, no bo Garrett po włączeniu piszczy, robi yy, takie, takie w ogóle jakieś dziwne rzeczy się z nim dzieją. Zaraz po włączeniu. Więc yy, szukam przyczyny. No i żeby ustalić przyczynę, zmierzyłem najpierw cewkę. I co się okazuje? Zobaczcie, tutaj jest rozebrana cewka. Oczywiście ona tu się rozbiera w taki sposób, jak tu widzicie, że jest o pełno, yy, pełno kleju. Właściwie to epoksyd. To nie jest epoksyd, to się to ściągnie takiego jak kalafonia, ale wtyczka jest zatapiana w epoksydzie, po prostu tak wciśnięta. I tutaj tylko ten przód wystaje i te bolce są przepuszczone przez, przez to. Zgroza rozbierać tą wtyczkę, to jest inny, inna sprawa. No i tak, damy sobie na, <clears throat> na omomierz i pokażę Wam, jaka jest reakcja tej cewki. Od razu Wam pokażę tutaj z tej strony. Mamy uzwojenie. A tutaj, co widzicie na ekranie? Proszę bardzo. No i co powiecie? Tu już tu jest tak. A tu jest kompletnie, yy, kompletnie rozwarta sprawa. O, proszę bardzo. I teraz druga, drugie uzwojenie. Proszę. I tutaj mamy taką reakcję. Może ja roz, rozegnę bardziej, bo może ściskam tutaj, ale, ale o. Zobaczcie, jaka tutaj jest reakcja.
Czasem przejście, czasem siedem ohmów, siedem, osiem. A ja Wam jeszcze pokażę inną sprawę, tylko chciałbym Wam to pokazać, ale nie mam jak, że jak mam tutaj złapane za te dwa bolce właśnie, a poruszam wtyczką, yy, a poruszam kablem, to, to się zmienia. O, może mi się uda. Pewnie się uda. O, i teraz poruszam kablem na boki. O, momencik, momencik. O. I już jest, nie wiem, czy widzieliście, jest inny, inny odczyt. O, czternaście. No, ile mu tam się chce. W każdym razie jest tutaj rozwarty zupełnie na, na wtyczce, czyli jest przerwa w przewodzie gdzieś, gdzieś od cewki, a z drugiej strony też się mierzy yy, źle, więc trzeba będzie, <clears throat> jest ukiwany kabel, podejrzewam, w tym miejscu, więc trzeba go, trzeba go będzie najpierw sprawdzić za pomocą, za pomocą tutaj moj, mo, mojego sposobu. Biorę sobie śrubokręt, tutaj jest taki do sprawdzania prądu w instalacji elektrycznej i puszczam sobie tutaj małe, niskie napięcie i sprawdzam, w którym miejscu mi przestaje pikać, no to, no to to znaczy, że w tym miejscu jest przerwa w obwodzie. No. Na teraz, na teraz zajmuję się przewodem od cewki. Mam, no, z tego co zauważyłem, to jednak jest przewodem, bo tutaj mi zaczyna przerywać. Mam nadzieję, że cała reszta, <clears throat> czyli ta fajna, piękna ceweczka, yy, nie tania, że cała reszta jest ok. No i jak zrobię z tą wtyczką, że, wszyscy, że, że cewka mi się będzie dobrze mierzyć, wtedy będę mógł przejść do, do płyty głównej, yy, którą, która bez cewki piszczy. Ja ją pod, nie podłączałem, tylko włączyłem sam, yy, sam panel, żeby zobaczyć, jaka jest reakcja. No piszczy, yy, czym większa, większa czułość, no to już w ogóle są przestery i piski. Podejrzewam, że tutaj yy, spustoszenie się zadziało yy, dzięki cewce, ale jeszcze jest kwestia smaru oryginalnego, o dziwo, który sobie podpłynął tutaj na płytkę i bokami. I on też, z tego co widzę, to dotknął tutaj pod tranzystor podpłynął, pod ten tranzystor z tej strony, więc mam tutaj kandydatów sporo do, do wykluczenia, do sprawdzenia. No ale to za chwilkę. Płytka, yy, płyta główna za chwileczkę, a tutaj teraz będę działał na, na tym kablu, żeby muszę go obciąć, ładnie tą wtyczkę z powrotem zmontować, skleić na czymś, to mi zajdzie pewnie sporo czasu. Nie będę Was tym zanudzał.
W każdym razie no jest tu pełno w środku tego epoksydu. Trzeba go jeszcze, no powinienem, powin, zrobiłem go na gorąco, tutaj sobie grzałem cały czas lutownicą na gorące powietrze, jak robiłem, to sobie ogrzewałem ten, ten cały tutaj yy, ten metal, a teraz, teraz te resztki ze środka wyjmuję na zimno. Zobaczcie sobie, jak to w środku wygląda. Ja wam spróbuję tutaj lampą podświecić, o, żebyście widzieli, jak w środku wygląda ta wtyczka. To jest, o, coś takiego. Taki ma tam w środku krawędzie, taki frez, takie frezy, o. A z tej strony jest, jest kawałek przelotki i rant tam widać, na którym opiera się guma. Ta, gum, ta guma, chwileczkę, sobie tu rozwalam wszystko, yy, na którym opiera się ta guma, która jest tutaj. Poznajecie na pewno. O, tutaj wychodzą, wchodzą dwie rurki, a tutaj wystają dwie szpilki. No i ona wchodzi sobie w ten sposób i opiera się tam na tym rancie w środku. O, tam jest taki rant. A od spodu wkładamy przewód razem z tymi szpilkami wcześniej. To nakładamy, wsuwamy, ale zanim wsuniemy, no to trzeba tam dać klej i to pięknie wszystko na tym kleju. Ja to robię na kleju jakimś, no taki, mam taki mocniejszy klej, yy, klej na gorąco, więc podejrzewam, że, że, że zdecyduję się na ten klej na gorąco, żeby to było rozbieralne, bo nie sztuka, nie sztuka złożyć wtyczkę, żeby jej potem już nikt nie mógł, nie dał rady rozebrać i trzeba byłoby kupować, kupować nową. Jak się da ze starą zrobić, to trzeba ratować sytuację, bo no bo po co, po co wydawać pieniądze w błoto? Jak można sobie na tej wtyczce jeszcze wykrywacz podziała kupę czasu. Pozdrawiam was, was serdecznie, miłego wieczoru życzę i do, do yy, następnego nagrania. Tu będę coś starał się Wam od czasu do czasu pokazać, co się u mnie dzieje. Trzymajcie się, na razie.